Też dużo zależy, czy te pieniądze zostaną dobrze spożytkowane, a patrząc na to, co było w ostatnich okresach programowania, a nawet ostatnim, to nie zawsze to wygląda tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Chociażby to, że zostają nam na dzień dzisiejszy, nawet w Małopolsce, inwestycje typu olbrzymie baseny, które zostały wybudowane albo jeszcze się budują i kto będzie je utrzymywał. No i nowi burmistrzowie mówią, że no my nie mamy na to pieniędzy w naszych budżetach. To nie zostało w ogóle przewidziane. Czyli pieniądze wydane, a my będziemy teraz, my mieszkańcy, już obywatele, będziemy musieli w jakiś sposób też ponieść koszty tych dużych inwestycji, a jeśli pozwolimy na kolejne tego typu, na przykład poprzez podejmowane decyzje przez przy nowych konkursach, nowym okresie programowania, no to tym bardziej będziemy później, nie wiem, z czego będziemy to wszystko spłacać. Więc jakby no, nasza tutaj rola takich organizacji pilnujących niejako i przyglądających się jest też bardzo, bardzo istotna i no i właśnie, no i w tym właściwie teraz siła. A to, jak możemy działać, to jest to i wspierać, czy też monitorować, to na przykład my jako Zielona Sieć działamy w tych krajowych grupach, czyli czy sieciach, organizacjach, Grupa Zagranica, to jest organizacja, to jest Związek Stowarzyszeń również, którego z kolei my jesteśmy też członkiem. Tak jak mówiłam, to tak pączkuje, prawda? To jest taka właściwie już taka pajęczyna, gdzie można pewne zależności po prostu dostrzec. Niemniej Grupa Zagranica jest dużą organizacją. Koalicja Klimatyczna już też jest organizacją niemniej nieformalną, jest koalicją organizacji pozarządowych działającą na rzecz klimatu, środowiska naturalnego. Koalicja POE na rzecz Funduszy Europejskich, tutaj jesteśmy właściwie założycielem i prowadzimy to dość intensywnie. Właśnie to wspomniałam wcześniej, regionalne programy operacyjne. Do wszystkich 16 przygotowywaliśmy nasze uwagi i one czasem w większości, czasem w całości, a czasem w części zostały uwzględnione w regionalnych programach operacyjnych. Jest też organizacja OFOP, tak? Olbrzymia organizacja podejmująca, no tutaj znowu bardzo szereg działań. My bardzo często się włączamy, bardzo często popieramy, chociażby nawet taką prostą rzeczą jak podpisanie się pod listem, apelem, pod petycją, coś, do czego my nie musimy jakby naszych sił angażować, naszej wiedzy, a jest pewien dokument przygotowany, my się podpisujemy i właściwie to daje też dodatkową siłę dla, powiedzmy, w tym momencie OFOP-u, który pewne rzeczy może przeprowadzać w naszym imieniu. Potrzeba była też zawiązania Koalicji Sprawiedliwego Handlu, czyli tych działań na rzecz Sprawiedliwego Handlu, czyli Fair Trade. Tutaj mamy zarówno w tej koalicji są zarówno organizacje, jak i przedsiębiorcy, którzy sprowadzają do Polski produkty fair trade, tak, tego sprawiedliwego handlu. I koalicja na rzecz Clean Clothes Campaign. To jest koalicja zajmująca się też odpowiedzialną konsumpcją, ale w zakresie odzieży i produkcji, wytwarzania i sprzedaży i właściwie korzyści, a właściwie przede wszystkim problemów, jakie z tego wynikają. Także widzą Państwo to, no, szereg zagadnień i to są właśnie te zagadnienia tyczące się przede wszystkim środowiska, ochrony środowiska. Bardzo lokalne działanie Koalicja Pole Małopolska, czyli Pozarządowych Organizacji Ekologicznych. Ona działała przez kilka lat, na tę chwilę została właściwie tak niejako uśpiona, ale też skupiliśmy się bardziej na działaniach w ramach Komisji Dialogu Obywatelskiego do Spraw Środowiska. To z kolei wynika z ustawy i z prawa, jakie tutaj lokalnie zarządzenie wprowadził prezydent miasta. Takie komisje dialogu obywatelskiego są w tym momencie chyba jest ich 5 lub 6. Ale powiem tak, że nasza do spraw środowiska działa najprężniej. Jest nas na tę chwilę 13 organizacji, samych organizacji ekologicznych z Krakowa w tej komisji i mamy już pewne sukcesy. Działamy 2,5 roku, ale pewne rzeczy już się wydarzyły właściwie dzięki temu, że potrafiliśmy znaleźć bardzo trudne porozumienie. To jest wypracowane no, niemalże krwią i potem, bo wcale nie jest łatwo pracować z organizacjami wewnątrz, nawet jeśli się znamy, to potrafimy sobie czasem zrobić no, pewne, nawet bym powiedziała, może i przykrości, ale to są rzeczy, które da się przezwyciężyć i przy pewnej, nawet czasem odrobinie, nawet może i dowcipu i innego spojrzenia, okazuje się, że jesteśmy w stanie się porozumieć i właśnie poprowadzić ten dialog, który dzisiaj jest bardzo, bardzo ważny. Ja myślę, znaczy ja z własnego przekonania mogę powiedzieć, że też byłam kiedyś wojującą ekolożką. Dzisiaj jestem nastawiona na rozmawianie, dialog i doprowadzanie pewnych spraw bardzo powolnymi krokami, ale przede wszystkim przez rozmawianie z bardzo różnymi osobami, z bardzo różnymi grupami. I to, jak obserwuję, ostatnie 2,5 roku dało dużo większy efekt niż moje 12- czy 20-letnie wcześniej walczenie o coś, co doprowadzało do tego, że właściwie to znajdowaliśmy się w tym samym momencie albo jeszcze kilka kroków dalej, niż jak zaczynaliśmy jakiś temat. Czyli też nasze społeczeństwo też uczy się rozmawiać, uczymy się właśnie tego dialogu, tego, żeby więcej sobie wyjaśnić, a nie tylko trzasnąć drzwiami i wyjść ze spotkania, bo to też ciągle się dzieje. Bardzo wiele osób bardzo emocjonalnie podchodzi do pewnych zagadnień, ale trzeba gdzieś znaleźć w sobie tą siłę, żeby jednak się zatrzymać i jeszcze raz do tego wrócić. No i to właśnie w przypadku akurat Komisji Dialogu Obywatelskiego do Spraw Środowiska Zaczyna się nam udawać. Tak jak mówię, ja sama już jeszcze pół roku temu chciałam całkowicie tą komisję zamknąć, zlikwidować, powiedzieć już wam nie damy rady rozmawiać, ale jednak się udało i nawet wczoraj, właśnie przedwczoraj, dosłownie przedwczoraj, dzięki działaniom Komisji Dialogu Obywatelskiego do Spraw Środowiska i naszego bardzo mocnego zaangażowania, które trwało ponad pół roku, została powołana nowa jednostka w Krakowie, która będzie zajmowała się zielenią, terenami zieleni. Ja wiem, że tutaj wykraczam może poza pole zainteresowań Państwa, niemniej chcę dać przykład, że pewne działania, które rozpoczęliśmy z panią wiceprezydent, później z dyrektorami poszczególnych wydziałów i zarządów krakowskich, długie, żmudne rozmowy toczące się całe lato, całą jesień, doprowadziły do tego, że ta jednostka, którą sobie wymarzyliśmy już w roku 2009, została uchwalona dosłownie 2 dni temu. I myślę, że gdyby nie to właśnie nasze takie, no jednak skłonienie się do tego rozmawiania i wysiedzenia na różnych spotkaniach, tak, to dziś już jest pewien postęp. Oczywiście to nie jest koniec, bo my tutaj jesteśmy dalej w grze i teraz będziemy chcieli, żeby ta jednostka działała tak, jak powinna, nie tak jak do tej pory tereny zieleni były zagospodarowywane, na przykład w przypadku Krakowa. I mamy też nadzieję, że to nasze doświadczenie będzie później mogło dalej owocować i pączkować na inne rejony, które też mają podobne lub bardzo albo takie same problemy. Ale dobrze, wracając jeszcze do tych naszych działań, które nie są tutaj tak bardzo lokalne, właśnie krakowskie, a troszeczkę szersze, czyli takie właśnie w zakresie Związku Stowarzyszeń Polskich, <laughs> ogólnopolskich. Karta etyczna to jest też dokument, który też powstawał w bólach i to są te dokumenty, które tyczą się etyki, nie są łatwe. Każdy ma z nas inne podejście, każdy ma z nas inne pojęcie pewnych zagadnień. W ramach naszej organizacji ten dokument był dyskutowany w poszczególnych organizacjach przez kilka walnych zebrań. To nie jest też tak, że to powstało raz, dwa, tylko przez około 4-5 lat właściwie było o tym mowa, spotykaliśmy się 2 razy w roku, rozmawialiśmy, aż w końcu ten dokument został w jakiś sposób, no, jakieś ramy zostały jego stworzone. A też dziś ten dokument podpisują też inne organizacje ekologiczne. Czyli wychodzimy poza nasze organizacje Zielonej Sieci, a właśnie dochodzimy do tego, że inne organizacje też przyjmują naszą kartę etyczną, która przede wszystkim jest skierowana do organizacji, które potencjalnie chcą współpracować z biznesem. Biznes, jak wiemy, biznesem biznesu jest biznes, a nie środowisko naturalne. Naszym biznesem jest środowisko naturalne i tutaj bardzo, bardzo trudno jest znaleźć często porozumienie na tym etapie właśnie, czy biznes, jak biznes wpływa na środowisko naturalne, a jak my byśmy chcieli, żeby jednak to miało miejsce i żeby ten wpływ był jak najmniej szkodliwy dla środowiska, a tym samym dla ludzi, dla młodszych pokoleń.
A tak naprawdę dla naszej przyszłości, bo to, co się dzieje dziś ze środowiskiem naturalnym, to my tego konsekwencje odczujemy albo odczują kolejne pokolenia. Ta karta, tak jak mówię, no, jest podpisywana, aczkolwiek niezbyt często. To nie jest bardzo łatwy dokument, który każda organizacja jest w stanie przyjąć właściwie tak bez mrugnięcia okiem. Zawsze pojawiają się znaki zapytania, jakieś ale, czy my nie będziemy mogli korzystać ze środków jakichś korporacji, jakichś firm. I tutaj jest no, pewną decyzję trzeba po prostu podjąć, że może organizacja będzie dysponowała mniejszym budżetem w skali roku, niemniej jej działania nie będą dawały szkody właśnie w tej perspektywie przyszłych pokoleń. Karta reprezentacji organizacji w ciałach dialogu obywatelskiego. To jest też dokument, który, no właśnie, no tak jak mówiłam, te nasze dokumenty to są dokumenty, które powstają na bazie mocnego, długofalowego dialogu, rozmów, przekonywania się, dyskusji, ale zawsze na dobrym poziomie, który pozwala nam na to, żeby po tym spotkaniu w dalszym ciągu do siebie się uśmiechnąć i dalej współpracować. To też jest bardzo ważne i tutaj jest bardzo ważne też to powiem może tak, że przy powstawaniu takich dokumentów bardzo istotne jest, żebyśmy mieli też osoby, które moderują, prowadzą te spotkania, na których powstają te dokumenty. I ja tu może przytoczę, bo <laughs> siedzi tutaj też pan Piotr, który w którymś momencie był też włączony w działania Polskiej Zielonej Sieci. Bardzo mi miło pana tutaj <laughs> dzisiaj spotkać. Właściwie przez kilka walnych zebrań, które się odbywały w Zielonej Sieci, też państwa firma, grupa i pan Skrzypiec też uczestniczyliście w tym naszym procesie, więc pan też doskonale wie, że my potrafimy, tak, nasze organizacje potrafią mieć silne zdanie, z którym nie zawsze musimy się dobrze zgadzać, ale w dalszym ciągu współpracujemy. Żadna organizacja nie wystąpiła z Zielonej Sieci, czyli jest dobrze, tak? Czyli tutaj, że tak powiem, no nasza szefowa Joanna Furmaga potrafi nas utrzymać w ryzach, <laughs> no tak muszę powiedzieć, bo na pewno ma bardzo wiele kompetencji i takich umiejętności, które prowadzą do tego, że mimo różnych problemów, jakie się pojawiają na bazie realizacji działań, projektów, kampanii, gdzieś tam te nasze organizacje czasem już się chcą wycofać o krok do tyłu, już tutaj dać sobie spokój z tym wszystkim, a jednak zostają. I tu jest, tak jak mówiłam, to jest trudne zadanie, niemniej jest do wykonania i daje efekty. I właśnie już teraz pozwolę sobie może też o tych efektach też troszeczkę więcej powiedzieć. Ale jeszcze może tak, Księga Dobrych Praktyk to też jest dokument, znaczy właściwie to jest właściwie taka nasza Wikipedia, to też może jakby mogę ewentualnie Państwu <laughs> zareklamować produkt niekomercyjny, czyli taki zbiór wiedzy prawniczej dotyczącej funkcjonowania organizacji.
To nie jest dublowanie NGO.pl, gdzie też są informacje dotyczące prawa. Niemniej jest to coś, co uzupełnia, szczególnie w tej kategorii działań ekologicznych organizacji, przede wszystkim właśnie prawa autorskie, tam też bardzo mocno uwzględniliśmy. Czyli to wszystko, z czym my się borykamy bardzo często w naszych organizacjach przy prowadzeniu naszych działań, a coś, co może też się przydać innym organizacjom pozarządowym. Więc tutaj też to też jest coś, co wypracowaliśmy. No i właśnie, Koalicja Klimatyczna. To jest koalicja 23 organizacji pozarządowych z kraju, przeróżnych organizacji, dużych organizacji, czasem troszkę mniejszych, czasem właśnie sieciowych. To są organizacje, które wspólnie działają na rzecz klimatu, na rzecz środowiska naturalnego. I jednym na przykład z ostatnich działań, dosłownie takich z ostatnich tygodni, to jest poprawka dotycząca odnawialnych źródeł energii. Tutaj olbrzymią pracę wykonało Biuro Koalicji Klimatycznej, zarówno takie właśnie działania rzecznicze, lobbingowe, doradcze, zarówno dla posłów, którzy podejmowali, bo to była poprawka, która przechodziła przez Sejm, przez Senat, więc zarówno dla parlamentarzystów, jak i dla mediów, czyli właściwie Biuro Koalicji Klimatycznej stanowiło zaplecze merytoryczne dla tematu odnawialnych źródeł energii z dużą ilością ekspertów, organizacji, które i firm, które zajmują się tym tematem i znają ten temat od podszewki, są dobrze przygotowane, znają raporty i są w stanie odpowiedzieć praktycznie na każde zagadnienie dotyczące odnawialnych źródeł energii, nie populistycznie, ale na podstawie faktów, przeliczeń, obliczeń i takiego właśnie naprawdę merytorycznego podejścia do sprawy, a nie tylko właśnie rzucenia hasłem, że to szkodzi temu, to szkodzi tamtemu i tak dalej. Więc Koalicja Klimatyczna to właśnie to jest to ostatnie właściwie duże, duże działanie dotyczące odnawialnych źródeł energii. I właśnie, no tak, koalicja powstała w 2002 roku i również, no, jak to bywa, no, w jakimś miejscu gdzieś się zebrało kilka osób, kilka organizacji, kilkanaście i pewien dokument właśnie wspólnie podpisało. I to był Kazimierz Dolny nad Wisłą, 2002 rok. Jak widzimy, no to już tak 13 <laughs> lat. Więc i to też pokazuje, że jeśli organizacja utrzymuje się kilka, kilkanaście lat, to jest w niej siła, jest w niej jakiś power, jest coś, co sprawia, że organizacje nie tylko, nie że występują, ale tak naprawdę przystępują następne organizacje, następne, no właśnie, sieci organizacji czy związki. Także tutaj właśnie mam nadzieję, że pokazuję Państwu, że Tych grup sieci organizacji związków jest więcej. My czasem nawet sobie nie zdajemy sprawy, jak szeroko potrafią funkcjonować. Ja widziałam, że w programie był wczoraj przedstawiciel Dolnośląskiej Federacji Organizacji Pozarządowych. Ja powiem, że to jest dla mnie właśnie też wzorcowa organizacja. Ja obserwuję, śledzę dolnośląskie działania, między innymi dlatego, że mamy organizację członkowską, czyli Fundację Ekorozwoju z Wrocławia w naszej sieci, ale nie tylko dlatego, ale też właśnie przez to, że bardzo skutecznie, bardzo dużo rzeczy są w stanie przeprowadzić na terenie właśnie swojego województwa. To też jest, myślę, że wzorem dla innych, że da się, tak? <laughs> Że wszystkim się da, ale trzeba chcieć. I jeszcze może ta wspomniana wcześniej Grupa Zagranica, Związek Stowarzyszeń, czyli sformalizowana organizacja, która w dużej mierze właśnie prowadzi też działania rzecznicze, ma bardzo stały i duży kontakt z Ministerstwem Spraw Zagranicznych, ministerstwem, które dysponuje na przykład też środkami na projekty w ramach Polskiej Pomocy i z tego właśnie programu my działaliśmy w Ganie czy też w Kenii, o której wspomniałam, ale to jest jakby tylko to jest jakby ta część tych właśnie działań, jakie podejmuje Grupa Zagranica, czyli właśnie reprezentacji organizacji swoich członkowskich, ale działa też no właśnie poprzez wspieranie wymiany informacji, doświadczeń. Prowadzą przeróżnego rodzaju szkolenia, w których nie zawsze oczywiście uczestniczy aż 61 reprezentantów, czasem jest to po prostu połowa. Niemniej jest to też takie właśnie dodatkowe działanie poza tym głównym rzecznictwem, to właśnie też wewnętrzne szkolenie, spotykanie się, ale też przygotowywanie dokumentów, rezolucji, stanowisk, apeli, które siłą po prostu podpisuje od razu właśnie te 61 organizacji, oczywiście za zgodą, konsensusem, czy też głosowaniem, jeśli jest taka potrzeba. No i właśnie też jest to organizacja, która pomaga nawiązywać partnerstwa i współpracę z innymi w innych rejonach Europy czy świata. Czyli no, mając, to jest właśnie, tak jak mówiłem, Związek Stowarzyszeń, mają swoje biuro i działają też w grupach roboczych. Grupy robocze, które prowadzą no, już jakby z konkretnym po prostu podziałem na zadania. I tutaj akurat w tym Związku Stowarzyszeń naszą reprezentantką jest nasza koleżanka Ola Antonowicz, prowadząca kampanię dla Globalnego Południa, czyli właśnie tą polską, tą kampanię Zielonej Sieci, a jednocześnie jest członkinią zarządu właśnie grupy Zagranica. No to właściwie to chyba tak już też zdążyłam powiedzieć, tak? Czyli wzmocnienie kompetencji, profesjonalizacja działań organizacji. To jest być może wydaje się niezbyt ważne, niemniej jest to bardzo istotny element, który pozwala na to, żeby nasze organizacje były jednak postrzegane jako profesjonalne, tak? Jako organizacje, z którymi można pewne rzeczy przeprowadzać i rozmawiać. I ta rozmowa daje efekty.
Właśnie, tutaj jest coś, co nas no tak właściwie teraz bardzo żywo interesuje, ale interesuje nas jako właśnie tą koalicję organizacji na rzecz funduszy europejskich od kilku lat, a ostatni rok, 2014, to był moment, to był rok właśnie 2013 i 2014, kiedy przygotowywane były regionalne programy operacyjne dla poszczególnych województw i my w ramach tej naszej, tutaj może wydawało się tak no, raptem czteroorganizacyjnej, aczkolwiek bardzo silnej koalicji, przeprowadziliśmy badanie wszystkich 16 programów operacyjnych przygotowywanych od 13, właśnie w 13-14 roku i zarówno na wszystkich etapach też konsultacji społecznych braliśmy udział. Nasze uwagi na przykład w przypadku województwa dolnośląskiego zostały uwzględnione we wszystkie w wielkopolskim, częściowo w małopolskim, częściowo, także w niektórych województwach właśnie udało się, znaczy no udało się, no, może źle powiedziałam, z niektórych województw nasze uwagi zostały zaaprobowane w całości, w innych tylko w części. Niemniej i tak jesteśmy z tego zadowoleni, ponieważ to są znaczące zmiany, które często właściwie tylko, nawet czasem polegały na tym, że znajdowaliśmy w innych regionalnych programach operacyjnych ciekawe elementy, które warto włączyć do innych. Czyli jakby same urzędy marszałkowskie nie przysyłały sobie widocznie pewnych pomysłów, pewnych spojrzeń na te plany w programie, a udało nam się to właściwie wyhaczyć, wyłapać im to po prostu, ich właściwie poinformować. Czyli wykonaliśmy trochę być może pracę za urzędy marszałkowskie, a jednocześnie na rzecz społeczeństwa, które dzięki temu będzie miało de facto szerszy dostęp do różnego rodzaju środków w poszczególnych priorytetach, w poszczególnych tych grupach tematycznych, które będą docelowo właśnie do tego roku 2020, nawet troszkę dłużej, dystrybuowane. To jest działanie, które właśnie prowadziliśmy od roku co najmniej 2013. A dziś, tak, w ostatnim teraz jakby w tym roku, w dalszym ciągu się tematem zajmujemy. Już właściwie mamy decyzję ze wszystkich chyba województw, nawet na pewno z Małopolski, no czy już chyba, tak, chyba ze wszystkich. Jest decyzja o tym właśnie, że tak, przy przyznaniu konkretnych środków dla konkretnego województwa przez Komisję Europejską, a w tej chwili wczoraj został ogłoszony nabór przedstawicieli organizacji pozarządowych w województwie małopolskim do komitetu monitorującego i tam właśnie między innymi organizacje zarówno ekologiczne będą mogły swoich dwóch reprezentantów, reprezentantkę i reprezentanta asygnować, jak i w innych obszarach tematycznych. Tutaj mnie, przepraszam, no mnie jednak interesuje przede wszystkim ten aspekt środowiskowy. Niemniej zgłaszanie będzie też organizacji pozarządowych właściwych ze względu na jeden z rodzajów działalności objętych regionalnym programem.
I organizacje działające na rzecz promowania równości szans i niedyskryminacji oraz będą też zgłaszane osoby w ramach Federacji Organizacji Pozarządowych. Czyli właściwie będziemy mieć sporo tych naszych przedstawicieli w tych komitetach, czy w tym komitecie monitorującym tutaj w Małopolsce. I mam nadzieję, że Państwo jako, no w tym jeszcze nie będziecie formalną, tak, do 24 marca nie będziecie jeszcze formalną siecią, ale w dalszym ciągu jesteście formalnymi organizacjami, reprezentując swoje organizacje z regionu. Ja bardzo zachęcam do tego, żeby wziąć udział w tym głosowaniu. Dokumenty, no oczywiście są na stronie internetowej Urzędu Marszałkowskiego, to wiadomo, nie jest wystarczająca informacja. Niemniej ja mogę powiedzieć tak, no my na stronie ekoprojekty.pl publikujemy na bieżąco wszystkie informacje, które się z poszczególnych województw zbierają. Więc ja tak powiem, zachęcam do tego, żeby, jeśli Państwo i tak macie już innych tematów dużo, którymi się zajmujecie, to do tego też sięgnąć, ponieważ perspektywa finansowania 14-20 to jest coś, co nas dotyka bezpośrednio, a pośrednio jeszcze będziemy, jeśli będą źle te środki dystrybuowane, będziemy no, tego konsekwencje ponosić po prostu żyjąc w naszych gminach, bo to się tak naprawdę do tego sprowadzi. Więc zachęcam. Od wczoraj mamy możliwość zgłaszania naszych przedstawicieli w Małopolsce do tego komitetu. Wszyscy jesteśmy tu właściwie tak z Małopolski, <laughs> więc znaczy poza prelegentami, którzy, wiem, pani jest z Lubelskiego, gdzie już właśnie ten proces został zamknięty. Myślę, że może pani też mogłaby wspomnieć parę zdań właśnie jak to przebiegało i jaki jest właśnie zysk z tego, że działacie jako organizacja sieciowa, jako też właściwie związek stowarzyszeń, jako forum, a nie właśnie jako indywidualne, pojedyncze organizacje, które są bardzo cenne, ale właśnie w sieci jest siła, więc ta siła się właśnie przekłada na przykład w takich działaniach, tak jak wspomniałam, poprawka prosumencka odnawialnych źródeł energii, tutaj głosowanie dotyczące funduszy europejskich, tej dystrybucji, czy tak jak wspomniałam, ta nasza mała KDO zrzeszająca 14 organizacji w tym momencie z Krakowa, ale jednocześnie też mająca pewne jakby pole do działania i pewne, no nawet, no, ja powiem tak, dla mnie to jest sukces, ale może to jest po prostu taki malutki kroczek, malutki kamyczek po prostu w naszym działaniu. Kiedyś to będzie kamień milowy, dzisiaj jest bardzo małym kamykiem, ale jest to, gdyby nie to, że się spotykamy bardzo regularnie, raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu i pewne rzeczy wypracowujemy, tak jak wspomniałam, czasem w trudnych warunkach i naprawdę przy trzaskających drzwiach i uderzających dłoniach o stół moich kolegów, nadal rozmawiamy, tak? I to mnie to też oczywiście kosztuje sporo stresu i jakiegoś tam czasem małej wiary w nasze organizacje, ale też sobie, jak sobie tylko z tym poradzę, to wiem, że to daje jakby jednak w przyszłości doskonałe efekty I dzięki temu też zdobywamy poparcie społeczeństwa. Jeśli my potrafimy pokazać, że umiemy się porozumieć, umiemy się dogadać, to inni też to zobaczą i to da nam właśnie korzyść. Przepraszam, że tutaj taka mała czcionka. To jest jakby kilka takich moich jakby już na podsumowanie rekomendacji. Znaczy to właściwie wszystko to, co powiedziałam, ale żeby jednak zwrócić uwagę na to, że to, że jesteśmy w sieci, pozwala nam na wypracowywanie pewnych, tak powiem tak, procedur, tak? To jest coś, czego nie za, to coś, co nie zawsze lubimy w przypadku urzędów, z którymi się kontaktujemy. Niemniej takie procedury, zasady funkcjonowania bardzo nam ułatwiają działanie. Bardzo jakby, nawet jeśli wymagają na początku naszej drogi skupienia się nad tym i wymyślenia i jakiegoś tam właśnie zaproponowania pewnych rozwiązań w takim dokumencie, później ułatwiają nam zdecydowanie bardzo pracę i to wszystko idzie dużo szybciej, a tak naprawdę dużo szybciej osiągamy efekty, o które właśnie nam chodzi, tak? W tych poszczególnych branżach, którymi się zajmujemy, które dla nas są najważniejsze. Przemyślenie struktury. Tutaj chyba Państwo tak wczoraj w tych podgrupach pracując też się nad tym zastanawialiście, czyli już jesteście też na tym etapie, żeby się właśnie przemyśleć to, w jakiej formule chcemy funkcjonować, w jakim systemie, jak dzielić się obowiązkami, kompetencjami, jak dzielić się tymi zagadnieniami, które będziecie podejmowali. Nie bójmy się, tak, tych procedur, tych zasad, tak jak mówiłam, one dają możliwość tak właśnie też poznania siebie nawzajem i naszych organizacji. Taka sieć, grupa zawsze działa wspierająco. To właściwie dzięki temu zyskujemy na czasie i też mniej energii nas to wszystko kosztuje. Nawet jeśli to jest długi proces i trudna droga, ja z doświadczenia naszej Zielonej Sieci i też innych organizacji, w których współpracuję albo pracuję, albo właśnie w tych koalicjach i komisjach, to daje efekty. I zawsze to i na zewnątrz, i wewnątrz jest nam łatwiej, a na zewnątrz jesteśmy też postrzegani bardziej poważnie. Przy dużej liczbie członków warto jest mieć jakąś taką jednostkę koordynującą. To może być biuro danej sieci, danej właśnie koalicji. Nawet jeśli to jest nawet coś małego, ale coś, co nawet pozwoli Państwu na przykład zdobywać środki na funkcjonowanie, na takie na przykład jak dzisiaj tutaj spotykanie się, bo to też jest bardzo istotne. Powiem nawet tak prozaicznie, refundacja kosztów podróży i noclegu dla członków sieci jest często bardzo istotnym, a może uniemożliwiającym czasem spotkanie się w jakimś miejscu powodem. Więc biuro, które zdobędzie nawet małe finansowanie, chyba że będzie koordynowało po prostu składki członkowskie, które wcale nie muszą być wysokie, bo ja powiem, że w przypadku Polskiej Zielonej Sieci to składka członkowska wynosi 300 zł w skali roku i organizacja każda wpłaca takie pieniądze, które właśnie pozwalają na podstawowe działanie, utrzymanie biura, czy ewentualnie właśnie refundację kosztów, czy no, po prostu takie już prozaiczne czasem działania typu tusz do drukarki, tak, czy papier do tej drukarki.
I jeszcze jedna rzecz, bardzo ważne, żebyśmy mieli też możliwość komunikacji przez internet. No on już stał się bardzo taką, no, prawie naszą kolejną ręką, którą się posługujemy i nasze w przypadku Polskiej Zielonej Sieci te działania w dużej mierze opierają się o internet plus o rozmowy telefoniczne. To jest też bardzo, bardzo ważny i bardzo, bardzo korzystny właśnie sposób komunikacji. Tak jak mówiłam, nasza prezes bardzo dużo czasu spędza przy telefonie, żeby rozmawiać z organizacjami członkowskimi, ale czasem wystarczy właśnie mail, podpisujemy wspólne stanowisko, znaczy najpierw go przedyskutowujemy na listach dyskusyjnych, po czym go właśnie wspólnie podpisujemy i utrzymujemy się w terminach, które są na przykład zadane w przypadku konsultacji różnego rodzaju strategii czy dokumentów, które są przygotowywane, czy programów, to też daje efekt. Ja właśnie może jeszcze tylko powiem, że jeszcze tak jakby tej działki małopolskiej, krakowskiej, w 2013 roku też Zielona Sieć bardzo silnie uczestniczyła w konsultacji programu ochrony powietrza dla Małopolski i właściwie szereg naszych uwag został uwzględnionych i dzisiaj w tym programie się znajduje i ten program też jest uznawany za jeden z lepszych programów ochrony powietrza w skali kraju. Wiemy, jakie mamy powietrze, wiemy co się z nim dzieje, a jak duże są też zaniedbania z ostatnich lat i nowy program ochrony powietrza właśnie pewne rzeczy poprawi, ale tak naprawdę dzięki temu, że organizacje pozarządowe w dalszym ciągu będą mieć nad tym pieczę i będą nadal się tym interesować i de facto no, troszeczkę pilnować naszych urzędników, z którymi cały czas rozmawiamy. Tak jak mówię, to tu jakby cały czas jesteśmy w grze, cały czas jesteśmy na tym stanowisku, że rozmowa doprowadza do lepszych efektów. To ja tak myślę, że to zakończymy.